O, ale się fajnie spało. A poczekaj, tu, tu już jest dzień. Dobra, trzeba wstawać do roboty. Do kolejnej roboty. Czyli gdzie on jest? A nie ma go w domu. On jest u siebie, dobra. Kurde, trzeba go obudzić, bo on... Wstawać do roboty, a nie kurde, do południa spać. Do... Halo. I dzwonię dzwonkiem, ciekawe czy się obudzi.
Daj pan jeszcze pospać.
Ale do roboty ściągać, kurde, mamy...
Jakie roboty? Wtorek dzisiaj.
Człowieku, już jest ta dziewiąta pięćdziesiąt trzy jest. Wstawać do roboty, musimy pójść zarażać więcej ludzi.
Jak nie o
Dobra.
Boże. Człowiek, czego ty ode mnie chcesz?
Mamy pójść do sklepu i zarażać wszystko, wlewać tam Grimace Shake'i do wszystkiego, rozumiesz? Mamy nasz wirus rozprzestrzenić. Taki, to, to jest nasz cel.
Czekaj, tylko
Zarazić wszystkich na świecie i wygrać, i prze, przejąć cały świat.
czekaj, tylko zamknę drzwi, żeby...
No ja, ja też zamknę. Bo to nie może... O, jakiś typ se tu.
Ale ja...
Co się tak zmniejszył?
Nie.
Ej, bo jakiś typ za nami jedzie, patrz. Jak ty jedziesz? Pijany jesteś? Chyba za dużo się Grimace Shake'ów napiłeś, że tak kierujesz dziwacznie.
Nie, bo pomyliłem Grimace Shake'a z alkoholem.
Skoro nie prowadzisz, to mogę się napić grim, Grimusia, bo... Bo się nie wywalę.
Nie no, po prostu się od Grimace Shake'ów to nie jest, tylko śpiący.
Ej, dlaczego... Dlaczego... Ja nie mogę...
Dlatego śpiący.
Szybko...
No ty jesteś śpiący.
Dla, dlaczego on za nami jedzie, ten typ?
Ty nie będziesz. Apostoł tego dwunastej.
Ej, no dlaczego on jedzie? Co jest grane?
Co?
On jedzie za nami.
Dobra, jedziemy do sklepu. Sklepu. Dobra, chodź, zaraz żeby...
Dobra, idę. No co gapisz się? Ej, bo on tu jest!
No jeszcze ma nic do
Kurde! Tu wjechał prawie. Dobra, wle wlewamy do wszystkich produktów.
Co?
Ech, Grimusie.
Czekaj, muszę otworzyć te kole i tam
Lody. A wiesz co? Wywalę te gałki.
i zamykamy i wlewamy.
Wywalę tu lody. Wywalę te gałki i, i ten. Zrobię na tych gałkach. Zrobię yy, grimisowe gałki. A nie czekoladowe.
Dobra, czekaj, tylko zamknę.
I to jest chyba tofi plus śmietanka.
Dobra, do zwyczajnej wody też to wleję, bo ja boję się
Doritosy tutaj są, wlewamy do nich.
do mleka jeszcze. <clears throat> Nie dawaj do basenu, bo to wiem, już wcześniej go tylko go odkazili.
Dobra.
Nie.
No, no może już nie wlewajmy do basenu, bo w, w ten sposób marnujemy Grimace Shake'i.
Wiem, ale ja ich dużo zrobiłem.
Później na... A jak nam brakną, no to
Ej, tutaj, tutaj czekolady jeszcze, do czekolady jeszcze dawaj.
będzie katastrofa. Banan.
No czekaj, tylko jeszcze do czekolady.
Wszystkie owoce są w kolorze fioletowym. W, w ogóle, w, w ogóle nasz Grimace jest w kolorze różowym, ale, ale jest nasz. Tutaj,
Nie, on jest leciutko.
tutaj jest pizza, wlewamy.
Paolo kupi.
Z salami, dobra.
A, bo to zapomniałem. Daliśmy jego dziewczynie Shakea, no i on się kupił.
Tu, tutaj są baten, ci są batony.
Chyba.
Batony, trzeba, trzeba te batony.
Jego, jego dziewczynie daliśmy Grimace Shakea, no i on się kupił.
To już cały sklep y, wlałeś do wszystkiego?
Tak, znaczy do napoi dałem, do bananów i jabłek takiego wlałem.
To. No dobra, no to możemy iść.
Ale w będzie to i tak ten wirus zostanie.
Możemy iść. No to jedziemy teraz tam na lewo, bo tam to idziemy do lodów.
To jest.
Ej, kameraman to jest. Patrz na to, kur...
Właśnie widziałem.
O, ale on, on wygląda jak głośnik, bo on zamiast kamery ma aparat.
Nie widzę. Ej, dobra, ob oblejmy jeszcze ubrania tak trochę. Coś tam tak pod tak.
No, że jak założą...
Dobra, wlewamy, wlewamy tak pod rurę, żeby
Ej, patrz, tutaj nawet są ubrania, patrz, tu jest fioletowe.
No właśnie musimy tam to wlać i potem to tak wcisnąć.
Ej, policja przyjechała! Co jest grane?
Bo to musi, musimy tam wlać, no i, no i tak musimy to tam wcisnąć, żeby coś tam wejść jeszcze.
Co tu robi policja? Masz ty... Ja, ja mu dałam Grimace'a, kurde.
To jakiś debil, jakaś podróbka. Policja.
Policja.
Podróbka. On jest podróbką. Podróbką on jest, dobra. Dobra, tam mamy wszystko i tam musimy je teraz tylko wcisnąć, żeby w środku tam to...
Co on robi, kurde? Ej, czekaj, patrz.
Jeżeli ktoś tam wejdzie, to mu to tak wejdzie.
Ej,
No i potem on tak ten, no i potem mu to tak ciało.
ej, ej, widzisz, patrz.
Ja zrobiłem takie specjalne Grimace Shake'i, to przechodzą przez te, przez e, ciało. Ja zrobiłem tak specjalne.
Patrz, tutaj jest komputer i ja mu zhakuję wszystkie pliki. I wiesz, że ja wszędzie, na wszystkich plikach dam obrazy Grimace. Że jak, op- jak, jak ktoś otworzy jakiś plik, to wyskoczy mu obrazek Grimace Shake, aby, że zmusimy go do wypicia.
Nie musisz tego robić, wystarczy, że tutaj zalejesz Grimace Shake.
Ale się zepsuje.
No i zobacz, od razu tam wszystkie aplikacje będą wyświetlały Grimace Shake.
A,
Cała tapeta będzie Grimace Shake.
no. Ej, bo, ej, bo właśnie.
Wszystko będzie Grimace Shake, nawet cały fioletowy ekran.
Ej, ej, bo, ej, bo właśnie ej, w, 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 wierzę Palion, jego Grimace mu zmienił tapetę na, na, na pulpicie, nie? Widziałeś?
No tak, widziałem.
Ja byłem i no, no i w, właśnie w, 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 właśnie, właśnie ja by, wsiadaj szybko.
I dobra, teraz ja zrobiłem są takie specjalne Grimace Shake, to przechodzą przez ciało.
Ja, ja,
Mieliśmy tam wlać na tamto, nie widziałem sekretu.
ja właśnie, ej, ej, ja właśnie byłem w jego domu i mu zmieniłem tapetę. Ej, albo, ej, chodźmy się schować do tej kryjówki naszej, bo policja nas goni cały czas.
Ale to jest jakaś podróbka policjanta.
No bo, no bo jak, jaki normalny policjant ma skrzydła demona? Zaraz mu poleję, zaraz mu poleję na te skrzydła i będzie miał e, skrzydła Grimace, czyli fioletowe.
Dobra, czekaj, wlewamy tutaj wszystko po krwi.
Ej, patrz! Ej, patrz, Grimace tu jest! Patrz, Grimace. A on się nazywa K. Ej, patrz, o, pa, ej, patrz, on ma inny strój niż nasz taki. O, i jeszcze, o, ej, patrz, ej, patrz, on ma, on ma w buzi tego Grimace Shake'a. Tylko taki, taki bardziej, tak udekorowany. Mamy naszego brata. No.
Dobra, wlewam. Albo czekaj, przecież my, przecież ja wczoraj ci wlałem do buzi takie, wiesz, takie coś, tylko to nie działa na długo.
Grymas. Grymas.
Wlałem ci takie coś, co sprawia, że ten, że jesteś odporny, tylko to w każdej minucie może przestać działać, więc nie musisz wlać. Nigdy się nie zdarza, że to przestaje działać po tak krótkim czasie. O, dobra, chodź do naszej kryjówki.
Dobra, no to on tutaj też, czekaj, tylko gdzie, tylko gdzie jest ten Grimace?
No chodź do naszej kryjówki.
A tutaj jest, czekaj. Tylko chcę, aby on też wiedział nasz.
Możesz wejść do naszej kryjówki.
A dobra, mam gdzieś tego Grimusia, kurde. On, on i tak powinien wiedzieć chyba.
Ale to on jest tylko w stroju, a my mamy skórę prawdziwą. To jest strój, nie widziałeś to? Ślepy jesteś.
Czyli on się nie zaraził, tak?
Ale on miał tylko strój, a my tak naprawdę, a my tak naprawdę mamy skórę fioletową, bo on miał strój.
Ej, to ej, ile, ile mamy pieniędzy w naszej bazie?
Tak gdzieś trzysta tysięcy? czterysta? pięćset? sześćset tysięcy chyba jakiś, nie pamiętam.
O kurde, ile w tym banku? Wiesz co? Mi jest mało pamięci. Mi jest mało pieniędzy.
Musimy mieć na jagody.
To, to napadamy?
Ale i tak nie ma sensu, bo i tak my dajemy takie miejscówki za darmo. Żeby się ludzie otruwali.
Ale musimy zarabiać pieniądze, aby ten...
Ale banki.
Ej, musimy zarabiać pieniądze, aby kupować.
No dobra, za dolara go sprzedaję.
Dobra, to może chodźmy na zapas, rozbijmy bank. Ale jest problem, bo tam była...
Nie musimy pieniędzy, bo i tak my ten.
Po...
No czekaj, przecież trzeba, żeby...
Ale...
Ej, ale wiesz, że tam to tam był produkcja Grimace Shake'a, bo on był tylko w stroju.
Ej, ale... Ej. Ej, ale wiesz ile kosztuje taki jeden Grimace Shake? sto złotych. sto złotych taki jeden Grimace Shake kosztuje.
Ej, dobra, czekaj, nie rozbijaj banku, wezmę bombę tylko.
Tylko musimy uważać trochę, bo tam gdzieś policja była. Ale nie, policja, policja chyba pojechała do, komi do komini komisariatu. Go.
Dobra, czekaj, będę...
Dobra, uciekamy. Szybko, dobra.
Ja włożę do kartonu pieniądze.
Ej, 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 gdzie, gdzie ty wsze-, ej, ej, gdzie, ej, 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 gdzie ty wszedłeś?
Dobra, włóż do kartonu.
Tutaj jest kwas, ty, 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 wsze-, ty wszedłeś w ten kwas rozlany.
Wiesz, ale wiesz, że ci dałem taką specjalną substancję, co sprawia, że, nas, że my teraz w tej chwili jesteśmy niezniszczalni. I nie da się nas wyleczyć, ale to działa na jakiś czas.
Czyli mogę wejść w ten kwas?
Tak, nic się nie stanie, bo ten...
A tak, kąpię się kwa-, w kwasie się.
Dałem ci taką substancję. Nawet ci ją wlałem. Po co ty w tym leżysz?
<laughs> No bo skoro powiedziałeś, że ten, że jest, że jest, że jest bezpieczny, no to da.
Ale nie musisz w tym leżeć, bo po jakimś... Ale wiesz, że to po jakimś czasie, albo nie, bo to tak nie działa tak szybko, to na pięć dni działa tylko.
No ja po, no, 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 ja po prostu się napiję tego kwasu. Ej, ja, ej, ja piję ten kwas. Ja, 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 ja będę pił ten kwas.
Nic ci się nie stało. Mm.
Ach, i co, jak będę pił, to mi się nic nie stanie?
On jest niedobry, wiesz o tym? On jest niedobry ten kwas.
A, ja, a jak się napiję, to się nic nie stanie mi, nie?
E, nie, ale jest niepyszny.
Grimusie są p- bardziej smaczniejsze, a nie taki kwas jakiś rozlany.
Wszystko jest pyszniejsze od Grimace Shake.
Ale, dobra, nie, bo, nie, bo
Nie żeby cię nażreć, to jest smaczniejsze od Grimace Shake'a.
nie będę się, nie będę się wylegiwał w tym, w tym kwasie, on jest niesmaczny.
To jest trudniej śmierci, teraz weź się umyj Grimace Shake.
To poczekaj, muszę...
Ej, czekaj, pójdę sobie kupić laptopa, okej? Pójdę sobie kupić laptopa.
No, to ja idę, teka, ja idę do swojego domu, może się umyję.
Nie myj się! Albo czekaj.
Ale, ale, ale jacuzzi mam fioletowe, nie?
No. A ja idę w tej chwili po laptopa.
Ja se jadę do domu.
Czekaj. Dobra, biorę sobie laptopa. Znaczy wezmę sobie takiego ze schowka, tam gdzie oni mają. To pracownicy tam niektórzy mają laptopy.
Tylko muszę otworzyć mu chałupę, dobra? Idę na samą górę się umyć. Moje grimusie wspaniałe.
Dobra. Kupuję sobie laptopa.
Dobra, wła- włączam jacuzzi, tylko trzeba wlać tam grimas. Grimace shake'i.
Ej, czekaj, bo znowu mi gra zawiesiła.
Ok. Dobra, wlałem do jacuzzi teraz Grimace Shake'a i teraz mogę się kąpać.
Ale nie musisz, bo tam jest funkcja. To jest sobie nawet...
Ale, ale to tylko k- k- kolor zmienia. A ja chcę wlać Grimace'a. A trze- trzeba se popływać trochę, czekaj. O, ta, o tak cały do wody trzeba wejść. Bo ja, bo ja się tyle wypłukałem tego kwasu, że... O jas.
Ja wiem, że ten kwas śmierdzi.
O ludzie! Ej, cały się umyłem i wiesz, że całe... Wiesz, że cała, całe jacuzzi mam teraz z tego kwasu, bo zmyłem je? Patrz.
Serio?
No. Zmyłem cały kwas i całe jacuzzi teraz jest w nim. A te, czy muszę wypłukać ten kwas.
Dobra, wypłukałem i z powrotem jest Grimace. Dobra, to zaraz włączam.
A ja sobie poczytam na laptopie.
Ale fajnie. Ale fajnie, dobra. Trzeba pójść do roboty.
Ale wiesz, że jest w tej chwili koniec dnia, już zaczęliśmy.
Ale ja... Ale mi się nie chce nadal spać.
To nie idź.
Ej, to w którym miejscu jesteś? Przyjadę.
Elo. Właśnie ja jestem u ciebie.
Aha. A bo ja już miałam jechać, a tu kurde, ty jesteś tu. Tylko se musisz dom, bo ty gdzieś... No. Ej, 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 pokaż laptopa.
No tutaj mam taki. Czekaj. Tutaj mam laptopa. Czekaj, musi mi się Windows uruchomić.
U, z, z Windowsem dziesięć masz.
Wiem.
Ej, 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 tylko zamknij.
Czekaj.
Ale.
Dobra.
O. Sia, sia, la, la.
Ej, czekaj, włączę ci, żebyś mógł tak zrobić ci, żebyś mógł włączyć telewizor. A czekaj.
Dasz mi uprawnienia.
Współlokator. Teraz możesz robić co chcesz. Możesz włączyć T V, wszystko możesz. Ty też mi zrób to w swoim domu, okej?
Do, czy, a jak mam to?
Musisz kliknąć tak na mnie i musisz tam kliknąć na mnie i kliknąć współlokator.
A, dobra. Dobra, zrobiłem już. Zrobiłem już.
Wiem, i musisz potem... O dobra, bo teraz mieszkamy razem i teraz mogę ci tam...
Ej, ej, no, ej, ej, no kto dzwoni? Kurde.
Tak?
Już nie chce mi się telewizji oglądać. Napij się Grimace Shake'a. Co ryczysz? Co ryczysz? Ej, ej, o, ej, ona ryczy.
Czemu?
Nie wiem, ale wzięła Grimace Shake'a, przynajmniej to. Jak, jak się... Jak go wypije, no to wpuścimy, bo będzie miała efekty.
Dobra, zamknij drzwi.
Z, a, dobra. Ej, ja nie wiedziałam, że się tak da współlokator.
Da się, da się. I teraz możesz wszystko robić.
Ale nie masz... Ja, ja mam Grimace'a, nie? Masz se tutaj, tylko musimy oszczędzać trochę.
Też. Tylko sobie muszę po...
Ona napiła się, czy nie?
Ja sobie teraz pocykam Fortnite'cika. Fortnite'cika sobie sykuję. I zrobię postać Grimace Shake'a.
Fortnite'a?
Tak.
Hmm. Turk Musun. Ej, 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 zmień k- kolor na fioletowy swojej klawiatury świecącej.
Ej. No ale to sam mi się zmienia.
A. Ej, ona pije tego grim, Grimusia?
To ja sobie, ja sobie kupiłem taki laptop, to sobie z chwila zmienia kolory, tylko powiedzieli, że nie ma.
Szkoda, że się nie da konkretnego koloru ustawić.
No.
Ej, no to... Zmarnujemy cały czas się... O!
No ach, nie chcę.
O! Patrz na to.
Ma być kolor fioletowy. No ja też tak mogę. Patrz.
O. Niam, niam, niam. La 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 la.
Tak, lal, mi, co?
La la. Ej, opowiadam jakieś straszne historie?
Po co? Na przykład
Nie wiem. Hmm. Przykład, przykład. Grimace Shake za, za, zaczyna rosnąć w, si w siłę. Jak chodzi o ludzie, że chodzi o ludzie, że
właśnie tak było, że pierwsza osoba na świecie, co wypiła Grimace Shake'a, wiesz co się z nią stało?
czy, czy kto?
Później wszystko w niej się zrobiło fioletowe, zmyć tego nie mogła w ogóle. I potem tak było, że po prostu nie mogła tego zmyć cały czas. I po prostu ten, nawet, nawet jej, jemu, nawet kości, jego organy, wszystko było fioletowe. I nawet zaczął, zaczął sikać Grimace Shake'iem, zaczął robić kupę Grimace Shake'iem, zaczął żygać Grimace Shake'iem.
Nawet krew?
No i ten, no i tak było, że spróbował normalnej wody i wiesz co się stało?
No, nie.
Tak, był cały szary. Tak było, że po prostu mu się to zmieszało z wodą, no i on się zamienił i teraz jest jedynie kałużą Grimace Shake. A tak naprawdę był tak samo jak my przemieniony, tylko zamienił się w bo chciał spróbować wody bez tego, co my mamy.
Czyli, a kto się zaraził? Ty jest...
On to spróbował.
A ty byłeś pierwszym?
Nie. Pierwszy w Brookhaven.
A że w tym mieście byłeś pierwszy zarażony?
Tak.
A, a teraz już... No ty tutaj cały czas...
A ty drugi.
Ej, a widziałeś tego, wi-, widziałeś tego policjanta, co z nami jechał, nie?
No.
No, no to właśnie to jest chyba z militarnego wojska. Ten żołnierz. On chyba...
Nie, ten.
On się pląta.
Wiesz, że ja na niego plunąłem Grimace Shake'iem, no i sprawiłem, że to się wcieliło mu w ciało, no i on teraz zniknął. On teraz,
Za-, zamienił się?
teraz prawdopodobnie jest kałużą Grimace Shake'a tak samo jak ten człowiek, co... Ten pierwszy człowiek, co wypił Grimace Shake'a, bo akurat wtedy jeszcze... Bo to wiesz, tak naprawdę ta osoba, co wypiła Grimace Shake'a, go ten, nic go nie opadało, po prostu był jak normalny człowiek, no i dopiero, no i on chciał, no i po prostu też wylał na siebie wodę, no i po prostu się zamienił w kałużę Grimace Shake.
O, patrz. Tutaj się, patrz.
Bo my tak naprawdę, wiesz, kim jesteśmy, bo to osoba, co wypiła Grimace Shake'a, jest teraz opętana przez inną osobę, no i tak naprawdę jest teraz nie
Grimace'y się... Ej, pa, zrób, ej, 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 patrz, jak jest brzydko na polu. Mgła, deszcz. Ej, ej, patrz na to, na tym, pro-, patrz, na tym programie o, oni się k-, kąpią w, gri-, w Grimace'ie, że oni, oni nie są Grimisami, ale ta woda jest w Grimace'ie.
mm.
Oczywiście ktoś z nas wlał tam.
Tak, i oni są nieprzytomni, jakbyś nie widział.
No i później oni za chwilę będą mieć efekty.
Oj, tutaj są samochody rozbite, jeszcze tam jest ten. Widzisz, tam jest nalony Grimace Shake. Jest tak nalony.
A, a, a no bo tu fioletowy jest. O patrz, tu, tutaj jest wojna jakaś.
No, tutaj jest jakiś chłop, taki zombie Grimace, bo to ja stworzyłem Grimace, no i stworzyłem takiego Grimace'a, co sprawia, że po prostu te osoby e, nas się słucha ten, ten, po prostu atakują tych ludzi i zabijają, no i im wsysają skórę Grimace Shake'iem. Jeżeli ktoś nie chce pić, to tak coś jest na wysyłanie.
Dobra. A, a tutaj, a tutaj, tutaj jest...
To działa. A tutaj jest, że a cały czas live trwa od dwóch dni, bo to tam jest jakiś chłop, co cały czas pluje Grimace Shake'iem z buzi.
A, a, ej, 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 a co leci w Brook... A co leci w Breaking News?
No widzisz, tam jest ten chłop z mikrofonem, bo cały czas leci z buzi Grimace Shake, bo go no taki jakby zombie Grimace mu to wszczepił. Znaczy, i teraz w jego krwi jest Grimace Shake. <clears throat>
Ej, no, ej, patrz, ej, kto to tu przyjechał pod nasz, pod twoje drzwi? Ej, tu ktoś, ej, ej, ja, jakby co to, ej, z, ej, zasuń okna.
Nas nagrywa.
On nas, on nas nagrywa i wrzuca później na ten program Breaking News.
Tak, tylko nie ma jak, bo to ta kamera tam została, no i on musi jakoś, musi iść tam w miejsce zdarzenia, tam gdzie ten chłop z kamerą.
Czyli, że, czyli,
No i też typ z kamerą, więc widać, więc ekran jest trochę rozbity w tej kamerze, ale ten... Tak jest, że po prostu on cały czas tam próbuje Grimace Shake'em, nawet też ten typ z kamerą.
ej, a ten, ja chyba, ej, ten typ z kamerą, on się chyba zaraził coś, wiesz?
No i dobra, muszę sprawdzić, czy wynaleźli ten. Eee, wiesz co, czy wynaleźli... Eee,
Scan for virus. Ej,
znaczy, czy wynaleźli, jak to się nazywa, czy wynaleźli lekarstwo na Grimace Shake'a?
lekarstwo na Grimace Shake.
Jeżeli tak, to musimy się go pozbyć. E, sprawdzę.
Musisz znaleźć. O, tu, o, wiadomości.
Sprawdzę, jest Dobra, sprawdzam, czy wynaleźli na to lekarstwo i...
Ej, ej, patrz, tu, tutaj są.
A nie, tutaj jest. Sprawdzam, oni cały czas próbują. A jeszcze raz próbowali wodę, ale przez tylko jednej osobie zniszczyli, przez to ona umarła, bo jej cały Grimace Shake wyszedł i ten, cała była oblana. Więc wody nie pomocą.
Ej, to oni, oni cały czas próbują, ale nie, wy, w, nie wynaleźli dalej, ta?
Nie.
No i dobrze.
Czekaj.
Ej, czyli ty mówisz, że ten typ z mikrofonem, co gada do tego programu, to on jest...
No teraz on cały czas, to jedna osoba, taki jeden zombie Grimace podszedł do niego, no i mu wstał skórę Grimace Shake'a, po prostu też tam są.
Że tego typa...
No oni tak są stworzeni z Grimace Shake'a, bo to da się tak zrobić, ale
Że, że, że tego typa...
nie? Ja to zrobiłem.
Te, tego typa, co...
Jestem drugą osobą na świecie, co wypiła Grimace Shake'a.
Te, te, czy, czyli tego, tego typa, co, co gadał z mikrofonem do tego programu, ugryzł go?
Tak. I były nawet tam dwa, no i tak było, że oni są zrobieni, bo to tamtych się nie da wyleczyć, bo oni tak naprawdę niektóre Grimace Shake'i tak działają i tak po prostu, no to ja tak naprawdę jestem drugą osobą na świecie, co wypiła Grimace Shake'a.
I co?
A ja się trochę cykam, że... Ja się trochę cykam, że skończą nam się zapasy i tak dalej. To dobra, wiesz co? Zobaczę pogodę, wiesz?
Nie cyk.
W ogóle... Ej, ej, o, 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 odsuń okna.
Już.
Ej, patrz, my chyba na pole nie wyjdziemy, bo pa, patrz, jaka jest brzydka pogoda. Deszcz, mgła. Przecież czekaj, bo przy... O!
A ten, e, widzisz ten kościół, tam jest, tam, tam gdzie jest, tam jest pierwsza osoba, co wypija Grimace Shake, tego prawdopodobnie
O! Dobra, możemy... Wiesz co? Ja bym chyba gdzieś...
No.
Nie wiem. Jakbym... Wiesz co? Ja chyba pójdę... Wiesz co, to... To... To idź coś kupić, dobra?
No Boże. Czemu nie? Dobra, idę.
Ech, dobra, zam, za, tylko zamknę dom, to, to ty idź więcej Grimace Shake'ów kupić, dobra?
Tak.
Bo nasi klienci zarażeni już sprzedają, więc pójdź tam.
Wiemy, ale my to robimy za darmo. My dajemy je za darmo, żeby ten.
No tak, więc pójdź po nie. A tutaj ja też swoje.
Bo wiesz, jak się to jak Grimace Shake i tak dalej. Musimy jakoś zarazić ludzi.